Centrum Leczenia Ran jest dla każdego pacjenta, od niemowlaka do stulatka. Mamy cały wachlarz, przekrój wiekowy, mamy dzieci, mamy najmłodszy pacjent to ile? 14 miesięcy czy 15 do tej pory, który był parę dni. <gasps> Tak, najmłodszy pacjent to <laughs> parę godzin. Parę godzin po porodzie. Także to był nasz najmłodszy pacjent, gdzie konsultowałam i pojechałam, bo był tam problem. Właśnie poporodowy. W wyniku porodu doszło do takiego uszkodzenia naskórka na główce dziecka. A najstarszy pacjent, no to taki prawie 90 czy ponad 90 lat. Także mamy też pacjentki, u których wystąpiły powikłania przy medycynie estetycznej. Powiększanie piersi, pomniejszanie piersi. No to tutaj też jesteśmy w stanie się zaopiekować takimi ranami. Mamy rany pooparzeniowe. Właśnie mieliśmy takiego młodego pacjenta, który wpadł do ogniska. No był przeczołgany już chyba 2 miesiące do 3 po różnych sorach i tak dalej, maść na maść, maść na maść. No u nas bardzo ładnie się to szybciutko zagoiło opatrunkami specjalistycznymi. Potem ostrzyknęliśmy jeszcze i naprawdę w ogóle nie ma śladu po tym oparzeniu.